Arabowie byli tolerancyjni. To byli wyjątkowo światli, sympatyczni i mądrzy ludzie.
Zapewne większość z widzów wie, czym jest pieśń o Rolandzie, gdyż poemat ten omawiany był nawet w szkołach. Zresztą nawet w ramach prymitywnej szkolnej edukacji wspomina się o tym, że historia ta jest po części fałszywa. Otóż bitwa, o której mowa w pieśni o Rolandzie, faktycznie miała miejsce, jednakże w rzeczywistości Francuzi nie walczyli przeciwko Saracenom, lecz przeciwko Baskom. Przeciętny odbiorca owej pieśni nie miał w średniowieczu pojęcia, kim u diabła byli ci nieszczęśliwi Baskowie. Zaś o Saracenach słyszeli wszyscy, gdyż ci budzili prawdziwy postrach niemalże w całym świecie chrześcijańskim. Co ciekawe, podobne przekłamanie występuje także w innych średniowiecznych poematach. Ich przyczyny pozostają jednak zawsze te same. Autorzy chcieli, by ich dzieła były po prostu dla odbiorców bardziej zrozumiałe. Powyższa historia jest doskonałym oddaniem tego, jak widziano Saracenów w Europie w dobie średniowiecza.